Cześć, nazywam się Adam Dobrzyński. Dziś przygotowałem dla Was kolejną koktajlową niespodziankę, którą nazwałem El Mariachi. El Mariachi dlaczego? Z tego względu, że podstawowym alkoholem w tej miksturze jest tequila, a także przygotowuję całość w świeżo wydrylowanej papryce. Nie będę przedłużał, zaczynam. Całość serwuję na drewnianej desce, na którą kładę serwetkę. Z boku położę na razie moją paprykę. Następnie przechodzę do moich kubków, do których wsypuję sporą ilość lodu. Jeden wkładam na górę. Zaczynam od tequili. 40 ml tequila złota. Ok. Następnie 20 ml likier Cointreau, likier z gorzkich pomarańczy, 40%. Następnie daję 2 do 3, 2,5 łyżki mojej pasty, którą przygotowałem w domu. Składa się ona z miodu, papryczek chili, kawałków ananasa, do tego imbir zakwaszony cytryną. Także ciekawa propozycja nie tylko do koktajli, ale także do kuchni. A także dodaję 40 ml soku z pomarańczy, świeżo wyciskany, i 20 ml syropu waniliowego. Standardowo sprawdzam, czy przez czas nie powstała jakaś woda i szejkuję. Kiedy płyn jest dobrze schłodzony, przelewam całość do papryki poprzez podwójne cedzenie. Z tego względu, że nie chcę, żeby jakaś niechciana pestka albo fragment lodu trafił do finalnej wersji koktajlu. Idealnie. Do tego wkładam dwie rurki.
Przykrywam całość górną warstwą papryki. Z boku dekoruję papryczkami chili i mój koktajl o nazwie El Mariachi jest gotowy. Fajna, ciekawa propozycja do stosowania w domu podczas imprezy ze znajomymi. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować.